Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. YouTuberzy dzielą się na dwa rodzaje. Na YouTuberów znanych, takich jak ja, i na YouTuberów innych. YouTuberzy znani, tacy jak ja, dostają bardzo często prezenty od widzów. Jak mogliście zobaczyć na ostatnim live'ie Retro PC TDK1, część trzecia z unboxingiem, właśnie dostałem tą wspaniałą paczuszkę od jednego ze swoich widzów, a konkretnie od Halabarda Sznepta, wypełnioną po brzegi fantastycznymi po prostu prezentami dla znanego youtubera, czyli dla mnie. Poza grami na PlayStation, na PC-ta, kartridżami do Sega Mega Drive, no masą różnych gadżetów, dostałem też naprawdę genialny prezent. Nie był tani na pewno, a mianowicie odzież z logiem Atari. Sam unboxing sobie możecie tam zobaczyć na kanale, tam możecie sobie ten filmik odpalić, pooglądać, jak ta paczka była rozpakowana, jak się cieszyłem, gdy trafiłem właśnie na ten gifcik. No ta odzież jest po prostu niesamowita. Jest to, no, wszyscy pamiętamy z dzieciństwa czepki, które musieliśmy nosić na basenach i taki też czepek dostałem właśnie od Halabarda. On jest wyjątkowy, bo jest, popatrzcie, z logo Atari, z napisem Atari, jest po prostu niesamowity. Czuć naprawdę bardzo drogi materiał. No, Halabard tutaj obciął metkę, bo prawdopodobnie no, bał się, że zwrócę mu ten czepek, bo uznam, że jest to za drogi prezent po prostu. W każdym bądź razie niesamowicie się z tego czepka cieszę. Obiecałem Wam na live'ie, że jak pojadę teraz do Sarbinowa między 7 a 14 sierpnia, to będę cały czas na plaży go nosił. Nagram Wam zresztą materiał, żeby pokazać, że mam go na sobie, że chodzę z dumą z tym czepkiem, że wszyscy mi zazdroszczą, patrzą się na mnie, pokazują palcem i każdy po prostu zazdrości tego czepka. No, prezent niesamowity, nigdy, nigdy takiego nie dostałem. Żaden sprzęt z retro gablotki no nie równa się z takim prezentem, także Halabard, bardzo Ci dziękuję. Wyglądam w tym czepku niesamowicie, zaraz go ubiorę zresztą. I obiecałem Wam też na live'ie, że pokażę Wam reakcję. Nagram Renię po powrocie z pracy, bo wiecie, live był do 22, Renia 22:25, 30 wraca z pracy i obiecałem Wam, że nagram właśnie materiał, jak pokazuję jej się w tym czepku i nagramy tą radość Reni, jak zobaczy mnie w tym fantastycznym stroju. Także zaraz Wam te nagranie pokażę, ale jeszcze raz sobie ten czepeczek przymierzymy. Pokażę Wam, jak fantastycznie leży, jak ja się fantastycznie w nim prezentuję, jak z dumą można nosić go na plaży, nosić na baseny. Popatrzcie, teraz może odłożę to pudełeczko najpierw. Zbliżę się do kamery, popatrzcie, jak ja fantastycznie wyglądam. Z boku, z lewej, z prawej. Nie no, to jest coś pięknego. Będę nosił z dumą. Ja go praktycznie nad morzem nie ściągnę. Nie ściągnę. A jak będę stał w jakiejś kolejce po lody czy coś, po prostu będę z dumą patrzył na wszystkich, będę kiwał. Także teraz możecie sobie zrobić screenshota, może chcecie na tapetę dać.
No i teraz Wam pokażę, tutaj z boku wyświetlimy filmik, jak Renia zareagowała na ten po prostu dobrobyt na mojej głowie. Patrzcie. <laughs> Trzymajcie się, na razie.